Serdecznie chciałam zaprosić na kurs Ocena rozwoju niemowląt z punktu widzenia lekarza i fizjoterapeuty. Jest to pierwszy kurs na rynku, który będzie analizował, jak powinna wyglądać współpraca lekarza i fizjoterapeuty. Moim zdaniem nieodzowna i konieczna w rehabilitacji dzieci do pierwszego roku życia. Później oczywiście też, ale w rehabilitacji niemowląt nie wyobrażam sobie braku współpracy z lekarzem, dzięki któremu mam możliwość zlecenia badań, ponieważ fizjoterapeuta nie może zlecać badań inwazyjnych. Lekarz, jeżeli zleci mi te badania, może je potem przeanalizować, może przeanalizować wyniki badań laboratoryjnych, może przeanalizować wyniki EKG, wyniki EEG, może też pokierować do dalszych specjalistów, jeżeli jest taka konieczność. Najważniejszą rzeczą, jaką dzięki lekarzowi mam, to jest poczucie bezpieczeństwa, ponieważ fizjoterapia dzieci nie opiera się tylko na fizjoterapii dzieci z uszkodzonych neurologicznie, ale też dzieci, które posiadają różne inne jednostki chorobowe, często bardzo rzadkie, rzadko spotykane choroby metaboliczne, rzadko spotykane zespoły genetyczne, przy których nie można dokonywać niektórych procedur fizjoterapeutycznych. To, co wyniosą Państwo z kursu, to ocena rozwoju prawidłowego i nieprawidłowych wzorców w rozwoju motorycznym dziecka. Nauczą się Państwo interpretować odruchy prymitywne i ich znaczenie w motoryce spontanicznej. Nauczą się Państwo doboru odpowiednich metod fizjoterapii w zależności od wyników badań i oceny motoryki spontanicznej dziecka. Podczas tego kursu będziemy zwracać bardzo, bardzo dużą uwagę na nabycie umiejętności praktycznych i praktycznego badania i obserwacji dziecka.